Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z pracą. Spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak przygotować się do zmiany pracy. Oczywiście w filmach, jak oglądamy, jak ktoś zmienia pracę, no to jest tak, no to ten aktor tam lata, biega, wskakuje, słuchajcie, szybko do biura szefa, tak, tam mu wszystko wygarnia, co miał, jakie ma do niego pretensje, jakie miał do niego pretensje, trzaska drzwiami i co, wychodzi z biurowca, wsiada do swojego kilkuletniego samochodu i to jest, i tak się kończy, słuchajcie, jego przygoda z pracodawcą. I później dopiero myśli o tym, żeby znaleźć nową pracę. Słuchajcie, czy, czy na pewno to jest dobre rozwiązanie, czy na pewno jest to dobry sposób zmiany pracy? No wydaje mi się, że tutaj w życiu nie możemy sobie pozwolić na takie zachowanie, ponieważ jest to bardzo nieodpowiedzialne. <laughs> Dobra, słuchajcie, w mojej ocenie, jak warto to zrobić, jak można to zrobić? Ja tutaj uwzględniłem, słuchajcie, dwa czynniki. Pierwszy czynnik jest to taki czas, czas, że powinniśmy sobie dać na zmianę pracy czas, a drugim czynnikiem jest, słuchajcie, przygotowanie pod względem finansowym. Zacznijmy od tego czasu. Słuchajcie, o co mi chodzi? Jak ja bym to zrobił? Mało tego, jak ja to zrobiłem kilka razy, bo już miałem okazję zmieniać tą pracę, więc w mojej ocenie jak to zrobić w taki sposób, żeby yy, nie odczuć tego tak materialnie i żeby nie czuć jakiegoś dyskomfortu. Czyli jeżeli chodzi o czas. Po pierwsze, w mojej ocenie warto sobie dać kilka miesięcy na zmianę tej pracy. Czyli jak ja bym to konkretnie zrobił, tak to powiem. No co? Pracuję sobie, słuchajcie, grzecznie cały czas w tej pracy, którą zamiar mam zmienić z różnych powodów. Albo ta firma niedługo upadnie, albo widzę, że już, kurczę, no finansowo nie za bardzo jest ta firma, tak, więc muszę szybko ten y, statek opuścić, tak, zanim utonie. Albo czasami jest tak, że w tej pracy nie da rady wytrzymać. No, względ, jakie są motywy, przyczyny tego, że ja zmieniam pracę, no to naprawdę tych przyczyn jest kilka. Jednakże to nie zmienia faktu, że musimy się w odpowiedni sposób przygotować. Czyli tak, pracuję tak jak pracuję, nikomu się nie chwalę, że mam zamiar zmienić tą pracę. Dlaczego? Dlatego, słuchajcie, żeby cały czas mieć ciągłość finansową. A poza tym, zaraz tutaj pokażę Wam na pewnych przykładach, że żeby zmienić pracę, to trwa kilka miesięcy. Dlaczego?
Dlatego, słuchajcie, że na przykład jeżeli pracowałem gdzieś w biurze, tak powiedzmy, kilka lat, już mam dość tej pracy, dobra, chcę nagle być co? Dla przykładu, z mojej profesji, czyli chcę być kierowcą zawodowym, którym zresztą teraz jestem. Wymarzyłem sobie być kierowcą zawodowym, chcę jeździć, słuchajcie, po Europie, zdobywać świat, frajda, coś się dzieje, nie? To nie jest takie siedzenie cały czas od siódmej do piętnastej w biurze, nie? Nuda total, nie? Po dziesięciu latach człowiek jest wypalony. Dobra, zmieniam wszystko w swoim życiu. No i teraz jak te marzenie, słuchajcie, zrealizować? Dalej siedzę w tym biurze, grzecznie sobie tam siedzę, ale już, słuchajcie, co? Przygotowuję się do, do, do tej nowej pracy. I w przypadku akurat kierowcy zawodowego, no co? Muszę posiadać jakieś, słuchajcie, nowe umiejętności, nowe kwalifikacje. Czyli co? Posiadam prawo jazdy kategorii B, wiadomo, żeby jeździć ciężarówką, tirem, powinienem posiadać prawo jazdy na ciężarówki, czyli kategorię C, ale to jest za mało, bo muszę posiadać jeszcze C plus E, czyli również na przyczepy. I tutaj zauważcie, że taki kurs kosztuje. Po pierwsze kosztuje nas finansowo, jak również kosztuje nas, słuchajcie, czas. Czas, czyli taki kurs nie trwa, słuchajcie, dwa trzy tygodnie, tylko trwa z reguły, no mi się wydaje, żeby dokładnie posiadać wszystkie kwalifikacje, dobrze się do tego przygotować, to dałbym sobie taki czas w, w ramach no pięć sześć miesięcy. Mi się wydaje, że tyle to zajmuje. pięć sześć miesięcy. Dlaczego aż tak długo? Słuchajcie, po pierwsze, najpierw musimy zdobyć kategorię kategorii, yy, kategorię kategorii. Kategorię prawo jazdy C, później kategorię pra-, prawo jazdy C plus E. Zauważcie, że to są egzaminy. Egzaminy też trwają. Czasami się zdarzy tak, że tego egzaminu nie zdamy za pierwszym razem. Musimy dokupić kolejne godziny doszkalające. I to wszystko jest, słuchajcie, czas, czas. Bo to nie jest tak, że zaraz na drugi dzień mamy nowy egzamin. Poza tym zauważcie, że my to będziemy robić poza godzinami pracy, tak? Albo możemy na przykład poświęcić nawet, nawet bym poświęcił dwa tygodnie, czy nawet cały urlop tylko po to, żeby zdobyć już nowe kwalifikacje. Jest to tego warte. Dlaczego? Bo ja wtedy spokojnie pewne sobie podbieram, tak? Jeden, dwa dni w tygodniu, przez co no, ten kurs może zrobię w trzy cztery miesiące, a nie w pół roku. I teraz tak, dlaczego jeszcze tak długo? Bo oprócz prawo jazdy, również słuchajcie, jakiś czas się czeka, nawet jak się egzamin zda, to czeka się jakiś czas, dwa tygodnie, trzy tygodnie na to, aż te prawo jazdy dostaniemy, tak? Aż przyjdzie yy, Z Warszawy, tak, te prawo jazdy. Co dalej, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że również to są badania lekarskie, psychotesty. Też warto liczyć się, że to nie trwa dwie trzy godziny, tak? Czasami trwa to kilka dni, trzy dni, bo to jest również chodzenie po lekarzach i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, nie będę w szczegóły wchodził. Poza tym, jeżeli jesteś kierowcą, chcesz być kierowcą zawodowym, to warto by było, praktycznie to jest już teraz normą, że kierowca zawodowy powinien posiadać kartę kierowcy. Jest to taka elektroniczna karta kierowcy. Kiedyś było tam zwykłe tacho, czyli były takie tarczki, tak? Teraz już nie, nie ma tego. W tych wszystkich nowych samochodach są nowoczesne tachografy, tak? I dlatego one współdziałają z tą kartą kierowcy. Czyli ten kierowca, ten przyszły kierowca powinien posiadać taką kartę. Tak? Taką kartę zamawia się w Warszawie i to też, słuchajcie, trwa. Trwa i kosztuje. Czyli zobaczcie, pięć sześć miesięcy. Czyli to jest pod względem yy, czasowym, tak? Czasowym. Jeszcze tutaj, jeszcze jeden element jest, jeżeli chcemy faktycznie poważnie, my myślimy o tym, żeby być kierowcą międzynarodowym, to warto by było przypomnieć sobie język na przykład niemiecki albo język angielski, czyli warto w mojej ocenie zapisać się na taki kurs doszkalający albo kurs podstawowy z nauki języka angielskiego. Fajnie by było, żeby ten kurs, no zauważcie, że ten kurs też trwa około pół roku, więc tutaj jednocześnie musimy i zdobywać uprawnienia, jeżeli chodzi o prawo jazdy, jak również zdobywać, słuchajcie, yy, warto by było mieć certyfikat, yy, który, słuchajcie, już mi się kończy wątek, <laughs> certyfikat, yy, dzięki któremu możemy na przykład ten, ten dokument przedstawić nowemu pracodawcy, żeby po prostu było to udokumentowane, ta nasza podstawowa wiedza z zakresu na przykład podstaw języka angielskiego, tak? Czyli najczęściej będzie to zakończony taki kurs z języka angielskiego takim jakimś egzaminem, tak? I dostaniemy dokument, który potwierdza tą naszą wiedzę. Co dalej, słuchajcie, zauważcie jeszcze jedną rzecz w przypadku kierowcy zawodowego, że samo prawo jazdy to nie wszystko. Również trzeba, słuchajcie, yy, przejść szkolenie okresowe. I tutaj naprawdę, no zajmuje to na pewno pięć miesięcy. Tak mi się wydaje. Czyli dobra, pod tym względem. Teraz dalej.
Te wszystkie kursy i certyfikaty wymagają przygotowania się, tutaj już przechodzę do tego drugiego elementu, czyli przygotowania się pod względem finansowym. Pod względem finansowym. Czyli zobaczcie, że no akurat jestem instruktorem nauki jazdy, więc tutaj y, mniej więcej znam ceny, jakie są na dzisiaj i jakbyśmy to wszystko policzyli, to warto liczyć na dzień dzisiejszy, czyli to jest styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, warto liczyć około dziesięć tysięcy złotych na te wszystkie kursy. To jest bez tego kursu języka angielskiego. Dlaczego tak? Bo zauważcie, że same badania lekarskie kosztują około siedemset złotych. Bo akurat niedawno robiłem. I także, zobaczcie, trzeba się do tej zmiany pracy przygotować pod względem finansowym. I tutaj ja jeszcze pod względem finansowym dołożyłbym jeszcze jeden element. Nie ma pewności, że jeżeli my zmienimy tą pracę, zauważcie, że w tej pracy, w której my pracowaliśmy, czy pracujemy, mamy stały dochód, tak? Tam już wszyscy nas znają. Mamy ugruntowaną jakąś swoją pozycję w tym zakładzie pracy, tak? Co przekłada się na dość dużą gratyfikację, na przykład finansową. I zauważcie, nie ma żadnej pewności, oj, wiatr się, kurczę, żeby nie padało, nie ma żadnej pewności, że my w tej nowej pracy będziemy pracować dłużej niż miesiąc czy dwa. Zauważcie, że na początku tą umowę o pracę dostaniemy na przykład na okres trzydziestu dni, na okres jednego miesiąca. Może tak być, że nam się ta praca, nowa praca nie spodoba, albo pracodawca będzie miał jakieś pretensje do nas, będzie uważał, że te obowiązki służbowe wykonujemy na nieodpowiednim poziomie, co może powodować, że z tej pracy po tym, po tych trzydziestu dniach zostaniemy zwolnieni. Ale do czego, słuchajcie, zmierzam? Jeżeli tak może być, bo jest takie duże prawdopodobieństwo, no to warto się do tego przygotować pod względem finansowym, czyli w mojej ocenie warto mieć taką poduszkę finansową dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy nawet złotych, tylko po to, że jak na faktycznie w tej nowej pracy coś tam nie pójdzie nie tak, tak? Nie dogadamy się z tym szefem, tak? Po prostu nas nie będzie lubiał. Jakieś, no, tych przyczyn współpracy między ludźmi jest mnóstwo, tak? Więc tutaj już nieważne, kogo to jest wina, czy szefa, czy to jest nasza wina, czy ogólnie systemu, czy, czy mamy jakiegoś pecha, bo żeśmy auto rozbili. Przyczyn jest kilka. Warto w mojej ocenie, słuchajcie, przygotować się pod względem finansowym i posiadać taką poduszkę finansową.
I o tym dzisiaj w tym filmiku chciałem y, powiedzieć. Poza tym ten kurs, y, jeżeli chodzi o język angielski, też nie jest taki tani. Dwa, trzy spotkania w ciągu tygodnia to też może kosztować, słuchajcie, kilka tysięcy złotych. I zobaczcie, takie to jest na przykładzie, słuchajcie, akurat kierowcy zawodowego, ale zobaczcie, że to pewnie dotyczy innych również zawodów. Czasami trzeba na przykład mieć studia, tak? Odpowiednie wykształcenie, przekwalifikować się, więc tutaj zauważcie, że to wszystko nie jest takie proste. Więc ja bym nie robił tak jak na filmach, <laughs> czaskał drzwiami, tylko grzecznie pracował. A jeszcze co, ja bym, słuchajcie, tak zrobił, że, zresztą ja tak zrobiłem, że pracuję w tej danej firmie, w której pracuję, ale już rozglądam się i rozmawiam z innymi pracodawcami. Wybieram sobie na przykład trzy jakieś firmy, dwie, trzy firmy, bo wcale teraz nie jest łatwo znaleźć pracę nową. I rozmawiam z tymi nowymi pracodawcami na temat warunków umowy, jaka ta będzie umowa. Warto by było się rozeznać w ogóle, jaka jest atmosfera w tej pracy. Zobaczcie, to jest wszystko czas. Tak, żeby po prostu na przykład pierwszego maja kończę pracę w danym zakładzie pracy i idę do firmy od, od yy, początku miesiąca, tak? A drugiego maja już jestem zatrudniony w tej nowej firmie. No ale żeby tak było, żeby nie było tego poślizgu, tej przerwy, to warto już kilka miesięcy wcześniej szukać tej no, tego nowego zatrudnienia. A w dzisiejszych czasach wcale to nie będzie łatwe. I o tym chciałem powiedzieć. A jeszcze jedna rzecz. Dlaczego jeszcze pod względem finansowym? W zasadzie pod względem finansowym to jest bardzo ważny element, żeby się przygotować. Dlatego słuchajcie, że często tak bywa, u mnie przynajmniej tak było, że musiałem na przykład miesiąc, dwa czy nawet trzy pracować za minimalną krajową. Dlaczego? Ponieważ ten nowy pracodawca nie chce przyjmować i od razu dawać wysokiej pensji osobie, której nie zna, a poza tym osobie, zauważcie, która co? Nie ma żadnego doświadczenia. Albo ma bardzo małe doświadczenie, więc ona te obowiązki służbowe w pracy będzie wykonywać na poziomie mniej, mniej niż podstawowym. Czyli nie będzie ta osoba przez dwa, trzy, kilka miesięcy tak wydajna jak pracownik doświadczony. Warto tu zrozumieć tego pracodawcę, że no może tak być, że będziemy musieli dokładać z tych naszych oszczędności do tego, żeby nam starczyło na opłaty. I o tym dzisiaj, słuchajcie, chciałem powiedzieć. Oj, chyba będzie padać, muszę uciekać. <laughs> Mam nadzieję, słuchajcie, że ten filmik się komuś przydał. Yy, oczywiście zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków na temat pracy, na temat przepisów ruchu drogowego i finansów osobistych. Na razie, cześć.